Rzeczywiście jesteś tak małym celem.
No ale z R P G jest, wiesz, z od- odległości.
Tam mógłbyś kółka robić, wiesz? Bo tam jest fajny łuk.
Ale jak będę robić kółka w jednym miejscu, to jest większa szansa, że wiesz.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Padną. Najlepiej je- jechać jak najdłuższą trasą. O kurwa. <laughs>
Co mówiłeś? <laughs> O kurwa, oni jeszcze na ciebie polują!
O kurwa.
Po prostu jedź! Just drive!
Aaa! O kurwa.
O kurwa, snajper! Jezu, dwóch!
O kurwa.
<laughs> Jak nagle zaczęło świecić! Ale nie, oni do helikoptera strzelają. Uwaga, koleś! Wysiadaj, wysiadaj! Wysiadaj! On ci strzeli w tył czaszki! Przez okno, wysiadaj! Kurwa, wysiadaj! Uciekaj! Uciekaj!
Zamknij ryj.
<laughs> Okno, za tobą jest okno! Kurwa, ale jaja!
Ja pierdolę, co się stało?
Co ty